Cześć, mówi Bartosz Zbozień. W tym odcinku zrobimy zadanie, które zryje Ci banie. Jednocześnie wyjaśni ono pewien bardzo ważny aspekt rachunku prawdopodobieństwa, z którym uczniowie mają problem, a nauczyciele nie mają czasu na dokładne wyjaśnienie, o co chodzi, bo muszą lecieć z programem nauczania. Zadanie brzmi: rzucasz dwiema monetami. Jakie jest prawdopodobieństwo wyrzucenia jednego orła i jednej reszki? Aby ustalić wzór, który należy zastosować, zacznijmy od zadania sobie pytania, czy kolejność ma znaczenie. Odpowiedź brzmi nie. Masz po prostu policzyć prawdopodobieństwo wyrzucenia orła i reszki. Nieistotne jest dla nas, w jakiej kolejności. Skoro kolejność nie ma znaczenia, to wiemy, że zastosujemy wzór na kombinację. Pytanie jednak, którą kombinację, z powtórzeniami czy bez powtórzeń. Musimy więc zadać sobie drugie pytanie. Czy elementy mogą się powtarzać? Tylko które elementy? Przy rzucie monetą możemy uzyskać albo orła, albo reszkę. One właśnie tworzą nasz zbiór dostępnych elementów. Czy mogą się one powtarzać? Skoro rzucasz dwiema monetami, to oczywiste jest, że możesz uzyskać dwa orły bądź dwie reszki. Tak więc odpowiedź brzmi tak. Elementy mogą się powtarzać, a skoro tak, to zastosujemy wzór na kombinację z powtórzeniami. Wzór na prawdopodobieństwo już znasz. P od A to się równa moc zbioru A przez moc zbioru omega. Co jest naszym zdarzeniem sprzyjającym A? To wyrzucenie jednego orła i jednej reszki. Najpierw policzmy moc omegi, czyli liczbę wszystkich możliwych rezultatów rzutu dwiema monetami. W tym celu skorzystamy ze wzoru na kombinację z powtórzeniami. N to się równa dwa, bo przy rzucie monetą może wypaść albo orzeł, albo reszka. K również jest równe dwa, ponieważ rzucasz dwiema monetami. Gdybyś rzucał monetą trzykrotnie, bądź trzema monetami naraz, to K byłoby równe trzy. Podstawmy te wartości do wzoru i obliczymy liczbę wszystkich możliwych rezultatów. Liczba wszystkich możliwych kombinacji z powtórzeniami wynosi trzy. Moc zbioru omega wynosi więc trzy. Jako że jest to proste zadanie z ciekawości, wypiszmy sobie wszystkie elementy zbioru omega. Wypiszmy wszystkie możliwe rezultaty rzutu dwiema monetami. Możesz uzyskać dwa orły, dwie reszki lub jednego orła i jedną reszkę. Kolejność nas nie interesuje, więc orzeł i reszka to dla nas to samo co reszka i orzeł. Znając moc omegi, pozostało nam określić moc zbioru A, czyli sytuacji, gdy wyrzucasz jednego orła i jedną reszkę. Taka sytuacja występuje tylko raz. Tutaj jest tylko jedno zdarzenie sprzyjające. Moc zbioru A wynosi więc jeden. Teraz podstawiamy to do wzoru. Prawdopodobieństwo wystąpienia zdarzenia A to się równa jedna trzecia. Czy czujesz, że coś z tym rozwiązaniem jest nie tak?
Wyobraź sobie, że rzeczywiście rzucasz dwiema monetami. Czy naprawdę czujesz, że prawdopodobieństwo uzyskania jednego orła i jednej reszki wynosi jedną trzecią? Spójrz na naszą przestrzeń zdarzeń elementarnych, czyli omegę. Mamy trzy możliwe rozwiązania, więc prawdopodobieństwo wystąpienia każdego z nich wynosi jedną trzecią. Czy rzeczywiście wyrzucenie dwóch orłów jest jednakowo prawdopodobne do wyrzucenia jednego orła i jednej reszki? Wyobraź sobie, że zakładasz się z kolegą z klasy o pięćset złotych i ustalacie, że wygrywa ten, kto odgadnie efekt takiego rzutu dwiema monetami. Czy w takiej sytuacji naprawdę obstawiłbyś dwa orły bądź dwie reszki? Intuicja podpowiada, że wyrzucenie dwóch orłów bądź dwóch reszek naraz jest mało prawdopodobne, a już na pewno mniej prawdopodobne niż uzyskanie jednego orła i jednej reszki. Gdybyś grał w tę grę przez cały dzień, z pewnością zauważyłbyś, że osoba, która obstawiła jednego orła i jedną reszkę, wygrywa częściej. Załóżmy, że ty obstawiasz wyrzucenie dwóch orłów, twój konkurent orła i reszkę. Monety, jak już wspomniałem, są identyczne, ale prawdą jest, że fizycznie w przestrzeni nie mogą one znajdować się jednocześnie w tym samym miejscu. Wprawny obserwator zauważy więc różnicę między nimi, mimo że są one identyczne i nierozróżnialne. Zauważy też, że jego konkurent wygrywa dwa razy częściej, bo wygrywa tak naprawdę w dwóch różnych wynikach rzutu. Gdy na pierwszej z monet jest orzeł, a na drugiej reszka, oraz gdy na pierwszej jest reszka, a na drugiej orzeł. Ty zaś wygrywałbyś tylko, gdy na obu monetach jest orzeł. Tak więc nie jest prawdą, że prawdopodobieństwo uzyskania dwóch orłów jest takie samo jak prawdopodobieństwo uzyskania jednego orła i jednej reszki. Rzeczywistość udowadnia, że to prawdopodobieństwo jest różne. Przeanalizujmy to dalej. Gdybyśmy przypisali owym monetom numerki jeden i dwa, to sprawilibyśmy, że będą one dla nas rozróżnialne. Wtedy wszystkie możliwe wyniki kształtowałyby się w następujący sposób. Orzeł, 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 reszka, reszka, orzeł, reszka, reszka. Wychodzą nam cztery możliwe rezultaty, a nie trzy, tak jak w naszym pierwszym rozwiązaniu. Ponadto zdarzenie A występuje tutaj w dwóch miejscach. Tutaj i tutaj. Dlatego moc zdarzenia A wynosi dwa. A więc używając tej metody, prawdopodobieństwo wyrzucenia jednego orła i jednej reszki jest większe niż prawdopodobieństwo wyrzucenia dwóch orłów i wynosi dwie czwarte, czyli jedną drugą. Więc które rozwiązanie jest prawidłowe? Pierwsze czy drugie? A teraz powiem Ci coś, co ryje beret. Formalnie oba rozwiązania są poprawne. Tak, oba są poprawne z formalnego punktu widzenia. Pierwsze rozwiązanie spełnia wszystkie formalne zasady. Zastosowaliśmy tam poprawne rozumowanie i poprawne wzory. Kolejność nie ma dla nas znaczenia i elementy mogą się powtarzać.
To wszystko jest prawdą i dlatego zastosowaliśmy wzór na kombinację z powtórzeniami. To zadanie pokazuje, jak ważne są wszelkiego rodzaju założenia. Wzór P od A to się równa moc zbioru A przez moc omega to wzór na prawdopodobieństwo klasyczne, a ma ono pewne założenia. Między innymi założenie, że wszystkie zdarzenia elementarne są jednakowo prawdopodobne. Jeśli nasza przestrzeń zdarzeń elementarnych wygląda tak jak tutaj, to musimy założyć, że każde z tych zdarzeń jest jednakowo prawdopodobne, więc prawdopodobieństwo wystąpienia każdego z nich wynosi jedną trzecią. W tym scenariuszu mówi się, że owe monety są nierozróżnialne. Tylko teoretyczne założenie sprawia, że prawdopodobieństwo uzyskania orła i reszki jest takie samo jak prawdopodobieństwo uzyskania dwóch orłów. Nie ma ono jednak nic wspólnego z rzeczywistością. Dlatego powstała swego rodzaju umowa, że w tego typu zadaniach zakładamy, że monety są rozróżnialne, mimo iż w treści zadania mówiłem, że owe monety są jak toćka w toćkę, że są identyczne. W tego typu zadaniach praktycznie zawsze przyjmuje się ten drugi sposób rozumowania. W podręcznikach szkolnych, zbiorach zadań i im podobnych, jeżeli jest mowa o rzucie dwiema monetami, to przyjmuje się, że są możliwe cztery wyniki rzutu, a nie trzy. Jeżeli jest mowa o rzucie dwiema kostkami, to przyjmuje się, że jest możliwych trzydzieści sześć wyników rzutu, a nie dwadzieścia jeden i tak dalej. Niestety nie towarzyszy temu żadne szczegółowe wyjaśnienie, dlaczego tak jest, choć w zadaniach często nie ma nic o tym, że monety bądź kostki są rozróżnialne. Po prostu musisz się przyzwyczaić, że owa rozróżnialność jest im nadana niejako z automatu, nawet jeśli w treści zadania nikt o tym nie wspomina. Podsumowując, rzeczywistość pokazuje, że wyrzucenie orła i reszki nie jest jednakowo prawdopodobne do wyrzucenia dwóch orłów, a to sprawia, że w naszym pierwszym rozwiązaniu założenie, że wszystkie zdarzenia elementarne są jednakowo prawdopodobne, nie jest spełnione, a takie założenie musimy zrobić, jeśli chcemy zastosować wzór na prawdopodobieństwo klasyczne. Dlatego umawiamy się, że wprowadzamy rozróżnialność owych monet, a przez to orzeł i reszka oraz reszka i orzeł nie są już uznawane za to samo. A co za tym idzie, nie możemy zastosować wzoru na kombinację z powtórzeniami. Tak oto rzeczywistość spłatała nam figla. Dlatego właśnie we wszystkich zadaniach z rzutu monetą i kostką zakładamy, że są one rozróżnialne, nawet jeśli w treści zadania o tym nie mówią. Gdyby jednak wyraźnie wskazano, że są one nierozróżnialne, to wtedy należałoby zastosować kombinację z powtórzeniami, ale otrzymany wynik nie przystawałby do rzeczywistości. Dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.